W drugiej połowie listopada 1914 roku krakowianie z oddali usłyszeli huk wystrzałów armat. Do miasta zbliżały się oddziały rosyjskie, które zajęły już Lwów i oblegały Przemyśl. Galicja zdążyła odczuć koniec Belle Époque. Po raz pierwszy rosyjska artyleria ostrzelała fort Krzesławice jeszcze 20 listopada. Jednak wyczerpanie carskich oddziałów dotychczasowymi szybkimi postępami i niemieckie sukcesy pod Łodzią chwilowo zahamowały zapędy Rosjan. Nie na długo. Żołnierze generała Radko Dmitriewa mieli mówić, że śniadanie zjedzą w Krakowie, obiadować będą w Wiedniu, a wieczerzać w Berlinie. Ich entuzjazm okazał się jednak przedwczesny. Carskie oddziały wyruszyły z okolic Wieliczki i Niepołomic w kierunku Krakowa 5 grudnia. Zatrzymane zostały jednak na wzgórzu Kaim, na którym powstał pamiątkowy obelisk. W Pałacu Krzysztofory, oddziale Muzeum Historycznego Miasta Krakowa, zobaczyć możemy pierścień oddany z rosyjskiego pocisku, który otrzymał prezydent Krakowa Juliusz Leo. Odparcie Rosjan spod twierdzy miało istotne znaczenie strategiczne. Jej zajęcie otwierałoby carskim wojskom drogę na Śląsk, a w dalszej perspektywie na Czechy i Austrię. Wielka wojna to nie tylko czas walk, trudnej sytuacji aprowizacyjnej i przymusowych wysiedleń, które dotyczyły również Krakowa. To także czas nadziei na realizację niepodległościowych aspiracji Polaków. Z kolei Juliusz Leo to nie tylko prezydent Krakowa, ale również pierwszy prezes Naczelnego Komitetu Narodowego. Niestety nie doczekał on końca wojny i odzyskania niepodległości. Zmarł w lutym 1918 roku.